Nie obiecuję, jaka będzie pierwsza encyklika, ani jakie będzie hasło jego pontyfikatu. Nie ma na to miejsca. Mamy chyba ten moment.
I mamy chyba idealny moment. Ojciec Michał Legant, bardzo dziękuję za tę rozmowę. Szanowni Państwo, balkon centralny Bazyliki Świętego Piotra.
Annuncio vobis gaudium magnum.
Oznajmiam wam radość wielką.
Gaudium magnum. Habemus papam. Habemus papam.
Mamy papieża,
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum.
najprzewielebniejszego i najczcigodniejszego
Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum.
Roberta Franciszka, kardynała Świętego Kościoła Rzymskiego, który przyjął imię Leona czternastego.
Możemy mówić. Szanowni Państwo, przed momentem poznaliśmy tę najważniejszą informację. Nowym papieżem, dwieście sześćdziesiątym siódmym biskupem Rzymu został kardynał Robert Franciszek Prevost z Chicago. Augustianin. Cały czas spoglądam także na ojca Michała Legana, bo wspólnie przyznajemy, że te informacje sprawdzamy. Prefekt dykasterii do spraw biskupów, przewodniczący, przewodniczący Komisji do Spraw Biskupów, który był między innymi na misjach w Peru, profesor prawa, patrystyki i teologii moralności.
Ale przede wszystkim augustianin, a więc zakonnik, człowiek, który życie swoje poświęcił na medytację, na czytanie Pisma Świętego. Augustianin to wreszcie także oznacza człowiek, który złożył śluby czystości, ubóstwa, posłuszeństwa, więc taka postać, która rzeczywiście zaskakuje. Ja muszę powiedzieć, że oczywiście mieliśmy go w naszej liczbie papabili, ale jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Amerykanin, co wydawało się być mało prawdopodobne. Jeszcze dwa czy trzy dni temu kardynał Dolan mówił, że papieżem nie powinien być ktoś z wielkiego mocarstwa.